Cześć, witajcie! Dzisiaj taki dosyć szybki filmik, bo mam dzisiaj do otworzenia jednego blind boxa, którego dostałam od siostry na urodziny. Także otwórzmy go sobie razem. No i nie przedłużamy, tylko od razu przechodzimy do tego blind boxa. Ok, dla tych, którzy może jeszcze nie widzieli, tak wygląda opakowanie z blind boxu. Także no, otwórzmy sobie klasycznie od dołu. Ja sobie zawsze rozcinam tasiemki od dołu, także tak też tym razem otworzymy. Ok, tak jak widać, tu jest taśma i jeszcze po bokach, także sobie to rozetniemy. Postaramy się nic tutaj nie rozwalić. Dobra, jedna taśma poszła, druga także i jeszcze ostatnia, która jest tutaj. Dzisiaj słabo idzie. O, okej. Poszło. Dobra, no to otwieramy to opakowanie. Od tej strony. Ok, tutaj jest ta karta z kodem i już widzę, że ona jest w ten sposób odwrócona, więc odwracamy w ten sposób także pudełko. Bierzemy ją, o właśnie, razem z kodem na bok. No i co? No i wyciągniemy już figurkę. Ok, w środku jeszcze mamy ten katalog, ale na razie go zostawiam w tym opakowaniu. No, a my zabierzmy się za tą figurkę. Ok, jest tu coś zielonego. Nie, nie jest zielony. Czemu mi się wydawało, że nie jest zielony? <laughs> Okej, mamy wilczka. Słuchajcie, przysięgam wam, że ja dosłownie przeczuwałam, że to może być wilczek. I okazało się, że to jest wilczek, ale czemu mi się wydawało, że on jest zielony? Nie wiem. Dobra, mam jeszcze akcesoria. Właściwie to jedno. O, tutaj jest. I znowu myślałam, że to jest coś innego w ogóle, ale okazało się, że nie, że to jest takie mięsko. Tylko że fajnie, powiem wam. W końcu chyba robią te akcesoria, które faktycznie pasują do tych figurek, bo tutaj to faktycznie pasuje do wilczka. Jeszcze przyjrzyjmy mu się tak w ten sposób. Okej. Powiem wam, że ja uwielbiam kształt wilka z tej siódmej generacji. Znaczy on chyba wyglądał tak samo w poprzednich generacjach. No ale generalnie strasznie mi się podoba ogólnie kształt wilka i ich wykonanie. I uważam, że są naprawdę ładnie wykonane. W ogóle ta figurka konkretnie też jest bardzo dobrze wykonana. Jak widać, nigdzie tutaj farba nie idzie w złym kierunku, ani nic, ani poza elementy. Tylko że się cieszę z tego powodu. No, powiem wam, że naprawdę jestem zadowolona.
Pokażę Wam go może jeszcze w innym świetle, żebyście zobaczyli dokładnie jego kolor. Tak on wygląda w białym świetle. Powiem Wam, że na nagraniu wygląda to światło na takie dosyć różowe, ale musicie mi uwierzyć, że to jest białe w rzeczywistości. No i no niestety zmienia nam troszkę kolor figurki nadal, ale i tak wiadomo, jest to troszkę lepsze światło niż to fioletowe. No ale powiem Wam, że tak, że jest to całkiem podobny kolor, który widać na nagraniu. No jest cudny i cieszę się, że go dostałam. Czy ma to jakby takiego małego ząbka? Czy mi się to wydaje? Spójrzcie, nie no i ma taki kieł mały. Jeju, nie zauważyłam tego wcześniej. Zobaczmy, czy poprzedni też ma. Poprzedni chyba nie ma, albo przynajmniej nie jest aż tak widoczny. Ma, no dobra. Nie widać tego ogólnie w rzeczywistości, na tej konkretnej figurce przynajmniej, ale w tym świetle na nagraniu widać, że on ma taki jakby mały kieł. Także fajnie, słodko, nie widziałam wcześniej tego. No i co, tak właśnie wyglądają moje wilczki z generacji siódmej. To jest chyba seria druga albo pierwsza, a to jest seria ta właśnie najnowsza, trzecia, która właśnie dopiero wyszła. Jeżeli Was to interesuje, gdzie można te blind boxy zdobyć, to najczęściej są one w Biedronce. Nie wiem, czy są jeszcze w innych sklepach, bo nie miałam okazji pójść i poszukać. Ogólnie, jeżeli chcecie kody do tych figurek, która ma jaki kod, to wyjaśniałam, jak to sprawdzić i jakie są na poprzednim moim filmiku z otwierania blind boxów, także możecie sobie do tego wrócić i obejrzeć. A ja na razie się z Wami żegnam. Jeszcze tylko szybko przypomnę o tym, że możecie subskrybować ten kanał, a pewnie niedługo wlecą kolejne unboxingi nowych figurek, tej właśnie z serii siódmej. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Oraz mam w planach kontynuację serii Jak rozpoznać. Także jeżeli nie wiecie, jak rozpoznawać figurki, czy są oryginalne, czy nie, to zapraszam Was do tych filmików, do tej serii. Wkrótce pewnie pojawią się kolejne. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Subskrybujcie. Pa!